Dzień dobry, znowu tutaj KskaderLS i wracam do was z czymś tam, czekajcie. Dobra, dzisiaj kamerka chyba dzisiaj też ładnie będzie działać. A dzisiaj siewy troszkę inne, bo dzisiaj robimy Władimircem, a nie dzisiaj 600, bo przeważnie coś 600 robiła na filmach. Dziękuję za taką odbiorczość, oczywiście pod filmami. Bardzo za to dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo. Dziękuję za tyle subów, dziękuję, że nasza społeczność wzrasta. Nawet w tych małych kilku krokach, ale bardzo wam dziękuję za te wyświetlenia. Dziękuję bardzo. Serdecznie, miło, przytulnie. Dziękuję. Ale dzisiaj, no, czas na siewy naszym Władimircem. No, dawno go w robocie nie widziałem. Czekaj, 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 no tu trzeba tego. Dobra, włączyłem. Dzisiaj kamerka chyba będzie nam sprzyjać. Dobra. Dzisiaj kamerka, no, będzie chyba lepiej działać, moim zdaniem. Lecimy. Dzisiaj na pole lecimy, nie na łąki. No, <laughs> w sumie siewy to nie są łąki. Dobra, lecimy troszkę tam przekazywać przez wieś. Tak bardziej kamerka coś mi do tyłu weszła. No dobra, nieważne. O, znowu ten żółty siedzi, kurde. No życie w sumie. Coś normalnego w sumie. No. <laughs> Dobra, o, jesteśmy. Co to takie zarosło? O, łopanie. Łopanie, łopanie, czekaj, czekaj. Dobra, chyba jest wszystko. Teraz mniejszy bieg i lejcy ma. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra. Leci siewy, siewy, Władimirkiem. Ale leci. Sąsiad, sąsiad, chyba go w domu nie ma. Czekaj, tutaj nawrotka i lejcy ma dalej. Dobra, leci. Chyba sąsiada w domku tutaj nie ma. Coś mi się krzywo siewnik ustawił, dobra, nieważne. Tak, tak, leci, leci. A już, no już na razie nie będę go podnosić. Ale myślę, że wam się podoba taki styl, będzie chyba taki styl filmów. Może będzie zapowiedziana, możliwe, nie wiem jeszcze. Sam zobaczę, czy jakaś, no, nowy ciągnik, nowy takie tam, jakaś maszyna nowa na gospie, no bo to tak troszkę tam brakuje mi na tej gospie tych rzeczy. Troszkę tam tego brakuje, no właśnie tak. Oj, coś kamerka nie chce sprzyjać. O, no tak coś, no czasami będzie widzowie nam ścinać, bo już są te uroki tej mojej kamerki starej, tam, no ile lat ona ma. Zapomniałem. Już zapomniałem, no. Dzisiaj chyba jedno pole będziemy robić, nie wiem, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, czekaj, czekaj, tak. Tutaj jest... A, jeszcze miałem sąsiadowi, takiemu mniejszemu tam gospodarzowi sąsiad taki jeden. Czekaj, tam troszkę pod szybce. No to jest taki mniejszy gospodarz, ja miałem mu tutaj... O, tutaj jest ta jego łąka. On mieszka gdzieś, nie pamiętam. On nie, tam dalej mieszka. Ja mam tutaj, muszę tylko mu tak... No tam za szybko coś nasieję tego, o pyk. Pyk. Czekaj, cofnąć muszę. Dobra. Jest gotowe. Jest, czekaj, czekaj. Dobra. Mam lejce. No, będą trzy takie przejazdy dla mojego siewnika. No tutaj mieszka sąsiad też taki jeden tutaj właśnie, tu ten, jak on miał. Ten, nie Gienek. Andrzej chyba, Andrzej. Andrzej albo Marek to był, nie pamiętam. Andrzej albo Marek. Bo no, tak. To był chyba Andrzej albo Marek. Tam to gospodarzy. Tutaj to taki jeden gostek tutaj będę, nie, czekaj, Alan chyba, nie pamiętam. Dobra, czekaj, podniosę tylko. Dobra, jest podniesione. Można przegazować troszkę. Lecimy. Jeszcze dzisiaj miałem w ogóle plan zrobić... Czekaj, czekaj. Nie, to chyba wszystko. Nie, czekaj. No chyba nie wiem, coś zobaczmy, czy tam zobaczymy, czy coś jeszcze zrobimy dzisiaj. No to chyba nie, dzisiaj nie. Nie będziemy nic tak majsterkować, tak tam przy tych naszych rzeczach. Władimirek, no coś się tym siedzi tutaj. Coś tak wziął tak dziwnie na bok, dobra, trudno. Nie wiem, tam ciągle coś... Takie bum bum to jest, nie pamiętam od czego to robiło. Ale to no w sumie siebie taki troszkę bardziej inny od tego wszystkiego, ale dobra. Lecimy z kolejnymi rzeczami, co dzisiaj było chyba do zrobienia. Czekaj. Szybko sprawdzić. Czekaj. Świnki. Nie, bele są. Trawy, woda. Nie no, przecież ja nakarmiłem przed samym odcinkiem. W sumie, no tak, nakarmione.
Kurczaczki troszkę ścina, dobra. Kamerka. A, chyba w następnym odcinku, nie wiem, możecie się spodziewać rzucania na obornik. Nie, obornika już nie będzie chyba. Chyba będziemy zgrabiać albo kosić, będą siana kosy. To będzie jakiś taki już, to będzie już taki troszkę vlog, moim zdaniem. Trochę, to już będzie taki vlog 15, nie wiem, 17, 15 minutowy zrobię. W sumie na dziś tyle. Dziękuję wszystkim, co subskrybują. Zachęcam do subskrybowania kanału i żeby być na bieżąco z tymi filmami. Bardzo dziękuję wszystkim osobom i do zobaczenia w sumie w następnym odcinku. No i co? Do zobaczenia i no, tyle co powiedzieć to mogę. Na razie dziękuję wszystkim osobom. Na razie.